Myślę, że energia jest bardzo dobra, dlatego zagramy w tym momencie dla Was pierwszą grę, którą zaplanowaliśmy. To jest gra, która nazywa się pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Czyli pięć osób zagra scenkę. Miejsce, w którym się scenka zadzieje, wybierzecie dla was, dla nas my. Pięć osób tą scenkę zagra, po czym za każdym razem z tej scenki odchodzić będzie jedna osoba, ale wszystko, co się działo wcześniej, musi się zadziać. Czyli aktora, który zszedł, muszą zastąpić koledzy. Kto chce zagrać?
Nie, to my chyba idziemy, bo... Nie.
Tomasz.
Rozmyśliliśmy się.
Ja mogę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ja będę rzucał kostką, no może chociaż...
Łukasz będzie rzucał kostką. Kostka nam pomoże wylosować osoby, które odchodzą. Tak? Po kolei Tomasz jest jedynka, Mania dwójka, Igor trójka, Misiu czwórka, Mirka piątka. Gdzie są? Gdzie się dzieje scenka? W rzeźni.
Rzeź.
W rzeźni. W Złotym Zamku, w cyrku albo w rzeźni. Co wybieramy?
Rzeźnia!
Rzeźnię?
No,
Rzeźnia!
Rzeźnię.
to jest oczywiste.
Dobrze, także zacznijmy historię naszym okrzykiem.
Who you gonna call?
Łomatko!
Stefan, masz tu jeszcze kolejnego świniaczka.
No ale taki mały!
Kurczę, no hodowany naturalnie, no, nie narzekaj. Przepraszam bardzo. E, za dużo krwi.
Pani, to jest rzeźnia, no!
Za dużo krwi, to źle wróży.
Dzień dobry. Sanepid.
Mówiłam, że za dużo krwi.
Gdzie, gdzie, jak, nago? W rzeźni? Panie, gdzie pan z tym pędzlem? Weź pan jakiś fartuch chociaż załóż, czy coś.
Krwi się wydarzy.
No jak? Ja, ja przepraszam, ile mam czekać jeszcze na tą wędlinę?
Boże. A pani?
Drinkę! To przyprawy!
Czerninkę mamy.
Czarninka w krwi, bardzo poproszę.
Okej, mamy to. Teraz Łukasz wylosuje, kto odpada. Dwójeczka. Mania.
No.
Przykro nam.
O.
Ech.
Who you gonna call?
Wow! Stefan, masz tu jeszcze jednego świniaczka.
To jest taki mały!
No co ja na to mogę? Hodowany naturalnie.
Ojej.
Yy, dobra, weź tu, bo to we krwi jest.
Dzień dobry, Sanepid. Kontrola. Panie, no co pan, nago w rzeźni?
A może trzeba się wytarzać w tej krwi?
Gdzie pan z tym pędzlem? No jak wytarzać w krwi?
Przepraszam, długo jeszcze mam czekać na tą wędlinkę?
Truję się.
To był trójeczka.
Ja odpadam.
Okej.
Who you gonna call?
Stefan, masz tu jeszcze jednego prosiaczka.
Ale taki mały.
No co ja na to mogę? No naturalnie hodowany.
Ale tu brudno, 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 pani. Jezu, to jest syf, jak tu można tak...
Eee, przepraszam, sanepid, co tutaj się wyprawia?
Trudno, trzeba się wytarzać.
Przepraszam bardzo, tu tą wędlinkę, to doczekam się na nią.
Tak, nie.
No niestety, jeszcze raz będę musiał gdzieś teraz.
Ile można znowu No to sobie poczekamy.
O, rzucać nie potrafi.
Nie Mi się nie streszy, no.
Stefan, masz tu jeszcze jednego świniaczka.
Dawaj, biorę.
Naturalnie hodowany. Boże, ile tu krwi!
E, może trzeba się po prostu w tym wytarzać.
Trudno. Wytarzaj się. Sanepid, kontrola, co pan tutaj robi? Nago.
E, czy ja mam długo czekać na tę wędlinę?
Parzyste misiek, nieparzyste.
Michał Parzyste. A nie parzyste, Mirka nie.
Mirka nieparzysta. Mirka.
Ty, masz tutaj jeszcze jednego świniaka. Ale po co mi drugi świniak? Czemu tu jest tyle krwi? Dlaczego to jest tyle krwi? Yy, no, no to dlaczego to jest tyle krwi? Trzeba się w tym wytarzać. Przepraszam, sanepid, przecież to podlega pod paragraf. E, mam czekać na tę wędlinę?
Następną grę poprowadzi Igor. Nazywa się sześćdziesiąt, trzydzieści, piętnaście, pięć. Ja sobie z chęcią zagram.
Tak, a ja...
Dobrze, ja sobie odpocznę, ja też.
A ja z chęcią odpocznę.
Ale nie można.
Nie, nie mogę. Dobra, to ja panu będę mierzył czas.
Wszyscy gramy, Igor poprowadzi.
Dobra.
Dobra.
No aha, wszyscy gramy.
Wszyscy gramy.
Wiem.
Gdzie, gdzie jesteśmy?